Witajcie, dzieciaki. Stęskniłem się za wami. A wy? Naprawdę? Z jednej strony bardzo chciałem się z wami zobaczyć. Z drugiej nie chciałem, bo to już ostatnia część naszej opowieści. Ale może najważniejsza. Co ten czarodziej jeszcze wymyśli? Tak. Otóż czarodziej często wyglądał przez okno.
A kuku. A kuku. A, pa. Dobra, żartowałem. A z czego wy się śmiejecie? Że to dziecinne? Tak, właśnie tak. Bo to jest program dla dzieci, a nie dla was. Zatem tradycyjnie wy idziecie oglądać modę na wspólnej, a przed komputerami zasiadają dzieciaki. Hmm. Nie, panie Grzegorzu, nie jestem panienka z okienka. Jestem czarodziej w oknie. Bo dziś każdy w oknie może być kim chce. Bo w domku jest bezpiecznie. O! Jesteście dzieciaki. To powtórzę raz jeszcze. W domku jest bezpiecznie. Dlaczego? Hmm. Zamknijcie oczy.
Wyobraźcie sobie, że na dworze jest straszny mróz. Pada śnieg, a wszystkie zwierzęta, małe i duże, chowają się gdzie mogą. Hmm? A wy patrzycie na to, siedząc wygodnie przy kominku, ze szklanką mleka. Na dworze straszno zimno. A tu? A tu? Tu jest ciepło i przyjemnie. Kot mruczy, pies chrapie, papuszka. No dobra, no, no nie wiem, co robi papuszka. Ale to nieważne. Ważne, że jest tak rodzinnie, jakby nie było świata na zewnątrz. Bo wiecie, co jest na zewnątrz. Pamiętacie tę bajkę?
Chuchaj zdrów! Tu nikogo nie dostaniesz. Wszyscy jesteśmy w domkach. Bezpieczni. Szukaj zdrów. I tak dzieci nie znajdziesz. Wszyscy jesteśmy w domkach, bezpieczni. O. I choćbyś nie wiem jak patrzył, to i tak nikogo nie zobaczysz. O. Będziesz wołał. Babciu!
Domu!
Kopciuszku!
W domku!
Królewno!
W domku!
No i koniec. Zobaczcie. Wirus wysycha jak gąbka na wannie. Wysycha, bo nie ma nikogo w pobliżu. Jest bezradny i nie może nikogo skrzywdzić. Dlatego, jeśli możecie, zostańcie w domu, kochani.
To wielka prawda. Słuchajcie czarodzieja. Proszę, kochani, zostańcie w domkach. A jak przepędzimy wirusa, to znowu wyjdzie słoneczko. I pójdziemy wszyscy razem na bal. I będzie tyle muzyki i kolorowych światełek. I będziemy tańczyć i śpiewać. I może spotkamy królewicza albo królewnę. Będę na was czekała.
Zawsze, kiedy na dworze jest mróz, albo śnieg, albo deszcz i plucha, chronicie się w swoim pokoiku. Tak jak ja schowałam się w chatce krasnoludków, bo w lesie było strasznie i ciemno i padał zimny deszcz. To wyobraźcie sobie, że właśnie teraz jest taka bardzo zła pogoda i trzeba ją przeczekać. A złe czasy najlepiej jest przeczekać w domku. Zostańcie tam, dopóki zły potwór zostanie całkiem pokonany i wyjdzie słonko.
Bo nikt i nic nie jest w stanie zniszczyć waszego domku. Choćby nie wiem jakie potwory chuchały i dmuchały, to was nic nie pokona. Bo jest i mama, i tata, i cała wasza rodzina. I są też babcie, takie jak ja. Będziemy siedzieć w pokoju i bawić się, i uczyć, i wszystko co jeszcze. A kiedy znowu wyjdzie słoneczko, wrócimy na łąkę. Zabawy będzie co niemiara. To już niedługo, kochane dzieci.
Posłuchajcie swoich ulubionych postaci z bajek. One mówią prawdę. Zawsze. Zostańcie w domach. Znajdziecie tam wiele przyjemnych rzeczy i wiele innych radości, bo nie trzeba się będzie niczym martwić. A wy dorośli, którzy od początku podglądacie naszą opowieść, zaopiekujcie się waszymi maleństwami. Zaopiekujcie się też sobą. A jak nie umiecie, to spokojnie. Dzieci was nauczą. A ja? Ja będę strzegł waszego snu.
Tak więc czarodziej mieszkał w zaczarowanej chatce, a wy mieszkacie w zaczarowanych domkach, w zaczarowanych pokoikach, śpicie w zaczarowanych łóżeczkach. Zaczarowanych, bo żaden potwór nigdy tam nie wejdzie. Nigdy. Wasze domki chronią potężne zaklęcia. Ogień domowego ogniska spali każde zło na świecie. Teraz muszę się z wami żegnać, ale może jeszcze kiedyś się zobaczymy. Kto wie?
Tymczasem słuchajcie rad czarodzieja. Wszystkich, ale przede wszystkim tej najważniejszej. Jeśli tylko możecie, zostańcie w domu.